Celem mojego referatu jest implementacja szacunkowej oceny obciążenia psychicznego w oprogramowaniu Asystent B H P. Jest to aplikacja ogólnodostępna. Pracujemy w katedrze na aplikacji w wersji edukacyjnej, więc tutaj taką ocenę Państwu zaprezentuję. Wraz z rozwojem cywilizacji wzrasta ryzyko zawodowe pod względem obciążenia psychicznego i stałego długotrwałego narażenia na stres. Czynniki te stanowią źródło wielu problemów zdrowotnych człowieka. Pracodawcy coraz bardziej świadomie podchodzą do wyników badań w zakresie reakcji ludzi na stres i długotrwałe wysokie obciążenie psychiczne, a bezpieczeństwo pracy. Jak pokazują badania między innymi profesor Dobrowolskiej z Politechniki Śląskiej, analizy statystyczne tych badań ankietowych potwierdziły negatywną zależność pomiędzy poziomem stresu a ogólnymi podstawa, postawami wobec bezpieczeństwa. <clears throat> I okazuje się, że osoby pod wpływem stresu mogą działać nierozważnie w zakresie mm, bezpiecznego wykonywania swoich obowiązków i tym samym mogą nie respektować zasad B H P. Proces oceny obciążenia psychicznego na stanowisku pracy mm, następuje w kolejnych etapach. W pierwszej kolejności identyfikujemy listę zagrożeń psychospołecznych. W kolejnym kroku dokonujemy oceny ryzyka. No i chciałam też powiedzieć o profilaktyce w zakresie obciążenia psychicznego. Proces obciążenia w pierwszej kolejności polega na zidentyfikowaniu zagrożeń. Ta lista może być różna i dostosowana do określonej branży. Mogą tam występować kryteria zagrożeń dotyczące monotonii pracy, która objawia się w braku różnorodności wykonywanych procesów pracy, narażenie na duży napływ informacji, różna jakość, zmienność informacji, ważność podejmowanych na podstawie tych informacji decyzji. Może też wpływać system pracy, czy to system zmianowy, czy nocny, tempo pracy, presja czasu i wiele innych czynników mogą stanowić zagrożenia. Następnie na podstawie wyłonionych zagrożeń dokonujemy w szacunkowej ocenie obciążenia psychicznego oceny w skali od jeden do pięciu i taką klasyfikację prowadzimy w dwóch obszarach. Akurat w aplikacji Asystent B H P jest to obszar pod względem monotonii i obszar pod względem napływu informacji. I następnie projektujemy działania profilaktyczne. Tak jak już pokazałam, dwa główne obszary to jest obciążenie informacjami, obciążenie monotonią i na tej podstawie mamy klasyfikację oceny ryzyka psychicznego, metoda S O P.
Tak wygląda aplikacja, w której możliwe jest dokonanie oceny ryzyka. Po lewej stronie są poszczególne zakładki. Nazwa oceny jest to wybór z listy. Między innymi w tej aplikacji mamy inne oceny ryzyka P H A, Preliminary Hazard Analysis, metoda polskiej normy oraz metoda Risk Score. Ja tutaj właśnie skupiłam się na ocenie obciążenia psychicznego, charakterystyka stanowiska pracy, charakterystyka osób pracujących na stanowisku pracy. Wybór tam jest z modułu administracyjnego wcześniejszego i następnie przechodzimy do analizy ryzyka zawodowego. Tak, już, tak jak już powiedziałam, główne dwa obszary oceny w tej aplikacji to jest obciążenie informacjami. I tutaj wybrane są następujące kryteria oceny, na przykład częstotliwość napływu informacji, zmiany informacji w czasie, niepewność informacji, złożoność informacji, niedokładność, ważność oraz zbyt duża ilość informacji i czynności w jednostce czasu. Jest to kryterium tak zwanego stresu czasowego. I wszystkie te kryteria oceniamy w trzech obszarach. Odbiór, podejmowanie decyzji oraz wykonywanie czynności. Następnie otrzymujemy sumaryczną łączną ocenę w punktach. Ja tutaj dałam wszystkie oceny maksymalne, aby widzieć, że program wskazuje nam bardzo duże obciążenie pod względem obciążenia informacjami. Drugi obszar to jest obciążenie monotonią. Tu mamy już zaimplementowane tylko cztery kryteria. Jednostajność procesu pracy, jednostajność warunków otoczenia, konieczność stałego napięcia uwagi, duża łatwość pracy. No i w tym momencie też na dole klasyfikacja ryzyka, punktacja sto dwadzieścia pięć, ryzyko bardzo duże, niedopuszczalne. Aplikacja umożliwia wskazanie działań profilaktycznych i tutaj też już pracodawcy świadomi są, jak te zagrożenia wysokiego obciążenia psychicznego na stanowisku w pracy mogą wpływać na efektywność pracy pracowników, co oznacza, że niezbędne jest aktualnie wdrażanie działań profilaktycznych. Jakie to mogą być działania profilaktyczne? Przede wszystkim może to być oferowanie elastycznych godzin pracy, bardzo częste naprzemienne z możliwością pracy zdalnej, minimalizowanie monotonności, Co też może wpływać na wzrost satysfakcji pracownika z wykonywanych zadań. Kolejnymi przykładami w sytuacjach podejrzenia przesilenia psychicznego pracownika lub długotrwałego stresu, a jak wiemy, długotrwały stres jest to sytuacja najbardziej niebezpieczna, dlatego że chwilowy, czasowy stres to jedynie sytuacja, w której organizm osoby narażonej na te czynniki stresowe <clears throat> podnosi poziom adrenaliny i podnosi poziom kortyzolu, no i wtedy jest tutaj pewna mobilizacja do działania. Natomiast w sytuacji, kiedy mamy do czynienia z ciągłym oraz długotrwałym poziomem stresu, no niestety efekt tego zagrożenia jest taki, że zmniejsza się efektywność i wydajność pracownika na danym stanowisku pracy oraz też może występować wcześniejsze wypalenie zawodowe. No a w momencie, kiedy coraz więcej stanowisk ma coraz wyższe obciążenie psychiczne w ocenie ryzyka, no to tutaj też te działania profilaktyczne, im wcześniej pracodawca jest w stanie wyłonić, tym jest mniejsze prawdopodobieństwo tego, że nastąpią te negatywne skutki, które pracodawcy mogą odczuwać właśnie w nieobecnościach i czy, ta, i czy też dłuższych zwolnieniach lekarskich. Tak więc profilaktyka stresu w miejscu pracy może przynieść korzyści zarówno pracownikom, jak i organizacjom, poprawiając ogólną jakość życia zawodowego osobistego, a tym samym wpływa na utrzymanie optymalnej wydajności pracownika w miejscu pracy. Zapraszam Państwa do dyskusji. Mój kontakt, pozostałe prace można znaleźć na platformie ResearchGate. Kontakt mailowy również do mnie. Temat szeroki, popularny, aktualny, także wiele związanych z tym tematem jest problemów mm, równoważnych, także zapraszam. Dziękuję bardzo.